Jesteśmy w Warszawie na konferencji InfraXstructure. Moim gościem jest Adam Marcinkowski z firmy SimpliVity. Witaj, Adamie.
Witam.
Adam, powiedz nam proszę, czym się dokładnie zajmujesz i czym zajmuje się firma, w której pracujesz?
Ja jestem inżynierem, czyli po angielsku Solutions Architect. Pracuję w firmie SimpliVity, to jest firma amerykańska, właściwie startup amerykański. W tej chwili osiągnęliśmy waluację na poziomie jednego miliarda, więc jakby szybko rośniemy, jesteśmy najszybciej rosnącym startupem i zajmujemy się tak zwaną hiperkonwergencją, czyli budowaniem data center z takich prostych modułów x osiemdziesiąt sześć.
Jesteś inżynierem, czyli osobą techniczną. O czym dzisiaj mówiłeś na wykładzie?
Dzisiejsza sesja była o, o hiperkonwergencji, czyli właśnie o takim konwergentnym budowaniu data center. Tak naprawdę na sesji pokazywałem najpierw trendy, jakie mamy dzisiaj na rynku, pokazywałem to, co dzisiaj mamy w data center i tak naprawdę gdzie powinniśmy zmierzać, a ewentualnie gdzie zmierzają dzisiaj ci najwięksi, czyli Yahoo, Facebook, Google.
Mhm. I oprócz tego, że byliście, byłeś prelegentem, wasza firma jest też głównym partnerem konferencji InfraXstructure. Dlaczego zdecydowaliście się akurat partner, partnerować nam, naszej konferencji? Jakie korzyści z tego wynosicie?
Bywałem wiele razy na, na P L N O G-ach, tak właściwie to bywałem chyba od praktycznie pierwszego P L N O G-a, może puściłem jednego, dwa P L N O G i tak naprawdę, tak jak właśnie tu koledzy wskazywali, P L N O G zawsze gdzieś tam próbował znaleźć jakieś miejsce dla tematów data centerowych, aczkolwiek nigdy nie było takiej dedykowanej, fajnej e, konferencji, takiej, można powiedzieć, agnostycznej pod kątem vendorów i tak naprawdę jak się pojawiło InfraXstructure i, i zobaczyliśmy, że to są ci sami, e, e, ci sami ludzie, którzy realizowali właśnie P L N O G-a, czyli ProIdea, zdecydowaliśmy się, że jakby warto w to wejść, chociaż jest to jakby właściwie pierwsza, pierwsza edycja.
Mhm. A czym według Ciebie InfraXstructure różni się od innych konferencji związanych z data center?
Chyba właśnie to jest unikalne, że tutaj widzimy sporo różnych firm, tak? Czyli nie tylko nas jako vendora, ale też jakby innych vendorów i tak naprawdę jest to takie podejście, przynajmniej powinno być takie podejście właśnie agnostyczne, tak? Czyli nie mówimy o samych produktach, o tym, jak się licencjonuje, tylko bardziej o, o tym, jak powinno się to robić.
Mhm. A gdybyś tak miał sobie wymarzyć, kogo chciałbyś zobaczyć na kolejnej edycji pre-, konferencji, jeśli chodzi o prelegentów, kogo byś wymienił?
Jeżeli chodzi o prelegentów, to nie mam takiego typu, ale powiedziałbym na przykład, że fajnie by było, gdyby były na przykład case studies, tak? Czyli integratorzy, którzy robią takie duże projekty data centerowe, żeby pokazali dokładnie, jak wyglądało planowanie, wdrożenie, realizacja takich projektów.
Mhm. Czyli skupiamy się tak naprawdę na takich bardzo szczegółowych, technicznych case'ach.
Myślę, że to byłoby interesujące.
Mhm. A na jakiej kolejnej konferencji będziemy mieli okazję Cię zobaczyć?
Bywam na różnych konferencjach. Najbliższa, na której będę, to jest konferencja R I S C w Serbii, w Belgradzie.
Mhm.
Zapraszam.
Okej, kiedy to będzie?
dwudziestego pierwszego maja, z tego co pamiętam.
Rozumiem, że będziesz tam również prelegentem.
Absolutnie tak.
Okej, w takim razie powodzenia. I mam nadzieję, że zobaczymy się jeszcze niedługo na innych konferencjach.
Dziękuję bardzo. Na pewno.
Dziękujemy.